Na teren szkoły podstawowej w Straszynie zjechały się służby mundurowe, aby przetestować swoje umiejętności na drugich powiatowych mistrzostwach z zakresu kwalifikowanej pierwszej pomocy.
Cztery drużyny zawodowe. Dodatkowo mamy jeszcze sześć drużyn z Ochotniczych Straży Pożarnych. Dla drużyn przygotowaliśmy cztery zdarzenia, dużo krwi, no ale te ćwiczenia właśnie mają na celu to, żeby zmierzyć się z faktycznymi zdarzeniami, które mogą się wydarzyć. Zdecydowanie lepiej jest przećwiczyć niż na surowo udzielać takiej pomocy, dlatego że jeżeli ćwiczymy, to jesteśmy w stanie pewne błędy jeszcze poprawić. Gdy już zdarzy nam się w faktycznym działaniu przystąpić, no to na te błędy nie ma czasu. Z informacji, które otrzymujemy zwrotnie od drużyn, które biorą udział, to są bardzo zadowolone i mówią, że takich ćwiczeń jak najwięcej, także myślę, że za rok spotkamy się w trzecich powiatowych zawodach z kwalifikowanej pierwszej pomocy.
Drugim niezwykle ważnym celem zawodów było zwiększenie świadomości młodzieży na temat bezpieczeństwa.
Imprezę mamy podzieloną tutaj na dwie tury, czyli mamy prelegentów z zaprzyjaźnionych służb, jak wojsko, policja, leśnicy, straż pożarna, ochotnicze straże pożarne i tematem przewodnim jest szeroko rozumiane bezpieczeństwo. Mamy tak przygotowane prelekcje dla tych dzieci. Jednocześnie z tymi prelekcjami przeprowadzamy zawody dla służb z tej kwalifikowanej pierwszej pomocy. Ma to na celu właśnie oswoić ratowników, żeby przy prawdziwych zdarzeniach nie było problemów, nie musieli się zastanawiać, tylko już schematycznie działać. Dziękujemy bardzo pani wójt Magdzie Kołodziejczak i pani dyrektor też za udostępnienie nam infrastruktury szkolnej. Tak samo pani wójt ufundowała częściowo nagrody dla zawodników. Tak samo głównym sponsorem jest Starostwo Powiatowe w Pruszczu Gdańskim.
I choć to były zawody, to zwycięzcami jesteśmy my wszyscy. Możemy być dumni z naszych służb mundurowych nie tylko za ich umiejętności, ale i znakomitą współpracę. Polecamy również zobaczyć 8. Bieg Doliną Raduni 2019 oraz Dzień bez samochodu w gminie Pruszcz Gdański. Polub nas na Facebooku, oglądaj na www.polnocna.tv i nie zapomnij subskrybować kanału.